Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, Asasyn08 z tej strony. I tak, dziś nastał ten dzień, kiedy w końcu w swoje łapska dostałem grę South Park Kijek Prawdy, czyli grę, która mnie pochłonie do reszty, także przez najbliższe dni nic, tylko będzie grany Kijek Prawdy. Oczywiście zaraz po powrocie komputera, ponieważ jeszcze go niestety nie mam. No, także tak prezentuje się gra. Proszę bardzo, tak wygląda tutaj ten bok. No i z tyłu informacje takie jak epickie zmagania, by osiągnąć zajebistość. Twórcy South Park, Trey Parker i Matt Stone przedstawiają. I tutaj z pól bitewnych wokół Pałacu Zabaw wyłoni się młody bohater, z którego przeznaczeniem jest zbawić South Park. No i tutaj mamy różne rzeczy. Oczywiście gra w języku angielskim z polskimi napisami, instrukcja w języku polskim. Tutaj mamy wymagania sprzętowe. Sprawdźcie, czy wam poleci. I o! Kijek Prawdy. Sprawdźmy zawartość tego jakże zajebistego tytułu. Sprawdzę najpierw, czy nie ma żadnych kodów na wierzchu. Tak jak podejrzewałem. Otóż tak. W pudełku znajdziemy płytę z grą South Park Kijek Prawdy i znajdziemy instrukcję, która jest naprawdę króciutka. Proszę bardzo. Instrukcja jest zintegrowana z grą. Gwarancja. O, no i to wszystko. Także o, z tyłu nie ma nic. Za to z przodu jest kod do gry. No i to, słuchajcie, tyle, jeśli chodzi o grę South Park Kijek Prawdy, którą w końcu dostałem w swoje ręce. Także jeżeli tylko komputer wróci, gra pochłonie mnie bez reszty i spędzę nad nią trochę czasu. Jeżeli wy już posiadacie swój egzemplarz legalnie zakupionej gry, wpiszcie w komentarzu, czy to jest gra na Steam, czy na Uplay, czy na co, ponieważ jest tutaj kod i nie wiem, gdzie go użyć, ale chyba na Steam, z tego co wiadomo mi, bo na Uplayu raczej tej gry nie było, z tego co się dowiedziałem. Ale jeżeli wy macie już swój tytuł, to wpiszcie. No i na dziś, słuchajcie, to wszystko. Jutro Xperia Play, odcinek 10. Jeszcze nie wiadomo, jaka to będzie gra, ponieważ głosowanie dalej trwa. Jeżeli jeszcze nie zagłosowaliście, zapraszam do odcinka 9 i tam macie informacje, tam macie link do ankiety. No i wypełnicie tę ankietę i nagrywam jutro kolejny odcinek. Natomiast za dziś dziękuję bardzo i do zobaczenia już niebawem. I niebawem, słuchajcie, pojawi się unboxing naprawdę wielkiej paczki z tytułem z tamtego roku I powiem wam, że jest to nawiązanie do mojego kanału. Zgadujcie w komentarzach, jaka to może być gra. Podpowiem, jest to edycja kolekcjonerska, która jest naprawdę ogromna. Także to już niedługo, to już w następnym tygodniu pewnie paczka do mnie dotrze. Także w następnym tygodniu spodziewajcie się tego unboxingu. I być może już postala, zobaczymy, jak to będzie z komputerem. Za dziś jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia do następnego. Cześć.